Dzień dobiega końca, jest godzina prawie dwudziesta druga. To jest przepiękny słonecznik, który zrósł się pleckami. Ale nie o słoneczniku ten film, lecz o tymże preparacie Mospilan dwadzieścia S P. Wybór padł przypadkowo na ten oto preparat. Będę pryskała nim mączlika na kapustnych oraz mszyce na różnych, różnych kwiatkach. Za chwilkę pójdę odważyć potrzebną ilość. W saszetce tej mieści się dziesięć gram. Biorę proporcje, proszę, od nowa. pięć gram na dziesięć litrów. Wystarczy. Czyli ogólnie tę saszetkę użyję na dwadzieścia litrów. dziesięć gram na dwadzieścia litrów wody. Ale że mam opryskiwacz, wiecie jaki, dziesięciolitrowy, to też w takiej dawce rozrabiam. Co będzie potrzebne jeszcze? Maseczka i okulary, jakieś gogle, ale ja nie będę już okularów zakładała. Mam tu troszeczkę wody nabrane już. Żadna filozofia rozrobić, prawda? Żadna. Dla kogoś, kto już ma jakiekolwiek pojęcie, prawda? Ja pamiętam, gdy w ogóle zaczynałam opryskiwać rośliny, bałam się. Nie dowierzałam proporcjom, które były zalecane. Ale nie ma czego. Pierwsze koty za płoty, jak się mówi. Śliczny smerfowy kolorek. A tu obok ostróżka. Troszkę wody wleję najpierw. Teraz ten eliksir, który ma pomóc roślinom. Zobaczymy, czy jutro padną trupem te fruwające białe mączliki. Popłuczemy troszkę.
I dopełnię do dziesięciu litrów, czyli aż potąd. Dobra. Tu widać nawet jest poziom wody. Rośnie, rośnie i tak dalej, i tak dalej. Ale zanim pójdę opryskiwać, pokażę Wam jeszcze, jakie kupiłam kwiatki w Biedronce. Dajcie spokój. Dwie sztuki. Oto te z prawej strony. Jak nazywają się? Bo te kupiłam na targowisku wcześniej, kilka dni. Tam jest wlana woda, one były zdechłe, stoją już kilka dni. Bro, promocja była w Biedronce. Z ośmiu złotych na cztery z grosikami. To są chryzantemy. Zastanawiam się, czy to są zimujące chryzantemy. Mam już dużo odmian na różne kolorki kwitnące, te, które zimują, ale ponieważ tak groszowo kosztowało to, wzięłam, żeby sprawdzić. Jutro posadzę do gruntu wszystkie te i przepiękny heliotrop, wspaniale pachnący, słońce nie lubi. Półcień. A zacznę od kalarep, tam na końcu, na stanowisku numer dwa. Oto one, ale już jest ciemno, dwudziesta druga z groszami, więc załączę lampę, cośkolwiek nagram, tak dla osób, które są zaciekawione. Tu widzimy kalarepa blanket, a tu kalarepa gigant. Ta jest znacznie później posadzona, chyba z miesiąc czasu. I tu dopiero będą zawiązywały się takie kule. Zobaczcie, jakie ekstra. Ta już jest do zbioru gotowa. To jest największa kalarepka. A zaraz pokażę tego wstrętnego szkodnika kapustnych, jak ktoś nie wie. To jest mączlik. Fruwające białe owady. Ja mówię na nie przecinki. Spójrzcie. O, śpią.
Nie chce im się fruwać. Także to dziadostwo tak bardzo niszczy plony. Zaraz je załatwimy. No, dobra. Czyli to jest największa nasza kalarepa. Blanket odmiana. Podoba mi się w kalarepce, że ona ma taką nogę zakotwiczoną. No zarąbiste jest, nie? Moja ręka. Tak. Ich dziewięć lub dziesięć mam tych kalarepek. Ta jest właśnie największa. Zaczęłam pielić i na każdej z nich, spójrzcie, jest tyle tego dziadostwa. Ono też niby chce żyć, ale niech sobie znajdzie inny dom. A tu zobaczcie jeszcze, ta kalarepka nie chce się wybarwić. I jest taka blada. Fiolet z białym. Tu już będą coraz mniejsze. A musicie wiedzieć, że w Krapkowicach co roku koło Opola odbywa się konkurs na dynię gigant. Tam również hodowcy, pasjonaci uprawiający warzywa przywożą swe plony bardzo okazałe. Tu jeszcze nie zawiązała się. I słuchajcie, kalarepy po kilka kilogramów, osiem, dziesięć, a i więcej. I to są tak widowiskowe, spektakularne widoki, że szok. Przyjedźcie w tym roku. Koniec września. Trzeba śledzić na stronie Krapkowic, kiedy odbywać się będzie Bania Fest. Niesamowite. Zobaczycie tam kabaczki, ogóry ponadmetrowe. W ogóle wszelkie warzywa gigantyczne. A tu widać, widać też szkodnika. I dopiero główki zawiązują się. Kolego Pawle, zobacz, ta jest największa. Ho, ale też wielkie liście, porównując z kalarepą Blanket. To co, do dzieła. Potem jeszcze dalię prysnę, ale to się wyłączę. Jeszcze pokażę Wam mszycę, która wygląda tak wstrętnie, co potrafi mszyca. Wiecie? Jest roślinka, która nazywa się szarłat.
O, ktoś powiedziałby, że jest śliczna to odmiana, taka pokarbowana. A tam pod spodem to jest dopiero balanga. Zajrzyjcie proszę razem ze mną. Pozwijane liście. Impreza na całego. Powinnam w diabły wyrzucić to w ogóle. Już mnie mrówki obeszły. Ale jak nie pomoże oprysk, to wyrwę. Teraz jeszcze daję szansę. Tu jest szarłat o ciemnych liściach. Ten mi się właśnie bardzo podoba. Szkoda mi wyrzucać. Dobrze, do dzieła. Jeszcze zobaczcie mszyce na dalii. O, moja dalia, która najbardziej tak zwana rozwinięta jest, to jest ta. To jest najbardziej rozwinięty pąk dalii, a dalii mam u, siedemdziesiąt krzaków. Uzbiera się. Niestety nie wiem jakie kolorki. Więc tutaj też będę działała. A jutro zobaczę, czy będzie efekt. Gini przepadnie siłą nieczystość, tak? Dobra. To co? Zobaczcie, one o tej porze diabły to śpią wręcz. Nic nie fruwa, prawie że nie unosi się. Dobra, kończę, pozdrawiam, wszystkiego dobrego życzę i nie miejcie Państwo żadnych szkodników. Walczcie z nimi. Niech nie pożrą tych naszych bezcennych sadzonek. Dobranoc. Chyba dwudziesta druga trzydzieści. Jeszcze sąsiedzi szli z pieskiem na spacer.